Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i dzisiaj zagramy sobie pierwszą bitewkę z użyciem S U trzydzieści siedem dwa w line-upie. Eee, no i co, zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwszy raz będę używał tego pojazdu, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. No ale dobra, lecimy. A właśnie, jak spodobał wam się film, subik i łapka mile widziane, Discord w opisie, Dziki Gon na was czeka. No i oczywiście jak macie pytania, czy cokolwiek. Uuu, a tutaj mamy bardzo ciekawy wynik, mamy osiem trzy. Dobra, dojeżdżamy powoli. Już nasz tutaj oberwał. Jeden. Chyba to nasz. Tak mi się wydaje. Ja tam wziąłem kolegę. Kurde, wjechałbym na tego meda. Eee, dobra, nie wiem szczerze, co mam robić tutaj troszeczkę. Teraz, w tym momencie akurat. Mogę już spróbować przejechać na pałę. I to chyba spróbujemy. Jest, puszuje mnie. Odbił się. Odbił się od mojego boku. Z aluminium. No chodźcie. Co, boicie się? Chodźcie. Dobra, o, jakimś cudem się ode mnie odbijają. Nie wiem, jakim cudem jeszcze żyję. Nie wiem, jakim prawem ja jeszcze żyję. A, już nie żyję. Aj, no z takiego miejsca. Dobra, ciśniemy do przodu, gdzieś tutaj oznaczają. Puścimy tam Martę po prostu. Mm, coś strzela w tą stronę i to mi się nie podoba niestety. A, dobra, spróbuję wyskoczyć troszeczkę.
No błagam, ta ammo, nie wiem jakim cudem się jeszcze utrzymuje. Już na... No i K W dziewięćdziesiąt jeden mnie dowaliło. No dobra, to jest... O tył gdzieś, gdzie on jest? On gdzieś w tych skałkach tutaj jest chyba. O, mamy kolegę. No, na spokojnie, sprawdźmy ile. Ja mam ustawił coś koło sześciuset. Ładowniczy! No muszę przyznać, dwa potężny. Dobra, wjeżdżamy powoli. Gdzieś tutaj już są. Już nie żyje, ale ten jeszcze żyje. No i kurna, stoimy w miejscu. I to jest już w zasadzie po nas. Bo musimy się naprawić. Chyba, że mnie nie poprawi kolega. E, e. O. Jakimś cudem jeszcze żyję. Naprawdę nie wiem, jakim cudem ja jeszcze żyję. Ale tam jest jeszcze kolega. Jak ja jeszcze żyję? Ale... O, no dobra, jeszcze żyję. <laughs> Ale Boże, nie wiem. To było takie randomowe. Dobra, wyciągamy naszą pelotę. No Boże, nie pamiętam, pod którym miałem... Mm. Nie widzę nic poza nim. Ja, trzeba się poszedć do przodu. Nie wiem, jakim cudem on nie oberwał. O. On żyje, nie, nie wiem, co ten gość robi, on lata tak dziwnie.
Nie wiem, czy coś źle robię. M czterdzieści siedem dobili, bardzo dobrze. Nie wiem, nie widzę przeciwników żadnych. Co mnie troszeczkę martwi niestety. Ten radar może się tak kręcić fajnie. Uuu. Nie, dobra, widzę, on się bardzo wolno po prostu kręci. Okej. No jakbym na niego wyjechał na M sto sześćdziesiąt trzy. Chciałbym w sumie dupnąć kolegę. Jest! Mamy go! O tym właśnie mówiłem. No ja trochę gram agresywnie tą pelotą. Nie wiem, czy to dobrze. Nie wiem, jak się powinno nią grać jeszcze do końca. Najgorsze jest to, że oni nie mają żadnego lotnictwa teraz. I tak mnie nie on nawet zabił. <laughs> Boże. Dobra, idziemy na B. Taki jest mój generalnie genialny plan. Bo wiem, że tam jest jakaś pelota na B. Czyli coś, co jestem w stanie zniszczyć.
Albo light. A, X M K to była, okej. Okay. Co ja widzę na radarze? Jestem ślepy. Radar mi niby mówi, że kogoś widzę. Przynajmniej przed chwilą mówił. O, znowu mi mówi, że kogoś widzę. Ale ja nikogo nie widzę. O, tamtego kolegi nie przebija, tego kolegi też nie przebija. Bym chciał tego... Co to mi namierza? Gdzie ty tu widzisz coś? Aha. Jest, leży. Nara, złapałem go. Nie, dobrze było jakby ktoś... Uj, uj, ale ja oberwałem tak swoją drogą. Boże, on stąd nadaje na mnie przestrzał? Gdzie ja się mogę przed nim schować? Tu się mogę przed nim schować. Ale nie mam stału naprawczego, no tak. Nawet jeśli bym chciał, to nie mam jak się naprawić. Nie chcę tu być. A ja muszę tu być. Dobrze się ustawiłem? No dobrze się ustawiłem. A weźmy sobie amunicji. Aha. Tak. Aha. To generalnie... Z czemu... Co mnie z siedem sześćdziesiąt dwa tak łoi?
Ajaj, nie dałem rady już mu uciec. No ale przynajmniej chwilę coś tam podtrzymałem i przede wszystkim ich poobijałem z tej peloty. To jest też całkiem istotne. Weźmy... E, kurna, powiem tak, że mój team na razie mi pomaga. Ja wiem, może nie mam dużo kili, ale kurde, no była kilka takich sytuacji, że po prostu utrzymywałem przeciwników w jednym miejscu po to, żeby ktoś miał czas, żeby ich wybombić. Po prostu. A moich teammateów w tym momencie już nie ma. Już większość popadała. Eee, I to było dla mnie też up tier, praktycznie pełny. No, osiem trzy to było dla mnie, tak? To było prawie full. No właśnie, mam nadzieję. Kocham fakt, że ten czołg jest taki potężny. Ja się wpitoję na B, tylko niech ktoś się wpitoi na C. Błagam. Nie wiem, jakim cudem jeszcze to utrzymuję. Tą rozgrywkę. A mam tysiąc siedemset punktów w ogóle. Ej, realny jest nuke nawet. Powiem. Powiem, że realny jest nuke. Nie, nie jest realnie możliwe. Musiałby ktoś się wpitać na punkt C. Ej, zaraz pojadę na punkt A. Tylko muszę jakkolwiek to spowolnić. No wpitolcie się na C! Błagam. No i tak się muszę jeszcze naprawić, ale... No sam tego nie zrobię. Skrzydłowy. No i git. Taka to by była bitwa. Mm, ciężka całkiem. Ciężka. E, ale próbowałem, tak? Próbowałem, mi się wydaje, że aż tak źle e, z U trzydzieści siedem nie zagrałem. Nie wiem, możecie ocenić sami. Według mnie ta bitwa była całkiem dobra. E, no i co? I badamy teraz T pięćdziesiąt cztery, tak? Badamy T pięćdziesiąt cztery.